Cześć, witajcie na kanale Typerskim. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał i dawać łapki w górę, ponieważ to pomaga nam się rozwijać. Korzystamy z nowej promocji eWinnera i teraz tak, jeśli założycie konto w tym polskim i legalnym bukmacherze z linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem i dodatkowo wpiszecie kod promocyjny V I P sto pięćdziesiąt pięć, to możecie zagrać swój pierwszy kupon za maksymalnie sto siedemdziesiąt sześć złotych i czternaście groszy. Choćby taki sam kupon jak gram ja i jeśli nie trafimy, to wraca do nas sto pięćdziesiąt pięć złotych, które od razu możemy wypłacić. Promocja jest ograniczona czasowo, więc warto korzystać. Zainteresowanych odsyłam do linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem, a jeśli macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach. Zanim przejdziemy do naszej propozycji, mamy jeszcze szybki konkurs do wygrania codziennie dwadzieścia pięć złotych w eWinner. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, dać kciuk w górę pod filmem i w komentarzu podajecie dokładny wynik i minutę pierwszego gola w meczu pomiędzy Kortrijk i Waasland Beveren. Później dopisujecie swój login z eWinner, czyli e-mail, którym się logujecie. Typujemy do dwudziestej czterdzieści pięć, a wyniki będą ogłoszone na każdym kolejnym filmie. W ostatnim meczu był wynik cztery do jednego, ale niestety nikt nie zgadł dokładnie takiego rezultatu. Drużyna Malmö wygrała sześć ligowych spotkań z rzędu i teraz dostaje przeciwnika, który nie powinien tej serii przerwać. Falkenberg zajmuje w tabeli dopiero trzynastą pozycję, pierwszą niezagrożoną spadkiem. Co prawda nie przegrali oni również od pięciu meczów, jednak były to niemalże same remisy i to z drużynami również z niższych miejsc w tabeli. Malmö dopiero co ograło Helsingborg cztery do jednego, wcześniej Göteborg trzy do zera, więc również w meczu z Falkenberg liczymy na łatwą wygraną gości. Celtic Glasgow sezon szkockiej Premiership rozpoczął od łatwego zwycięstwa nad Hamiltonem pięć do jednego. Ich rywale zupełnie inaczej, przegrali na wyjeździe z Hibernian dwa do jednego. Ważne jest jednak to, że obie ekipy pokazały ofensywne usposobienie i chęć strzelania goli. Dodatkowo trzy ostatnie mecze między Celticiem a Kilmarnock kończyły się wynikiem trzy do jednego. My idziemy tutaj w over dwa i pół gola. Dzięki za to, że oglądaliście film. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał. Przypominam wam o dwóch rzeczach. Po pierwsze, konto na eWinner i fajna promocja, a po drugie, nasza grupa na Facebooku, do której możecie dołączyć. Link do niej znajdziecie w komentarzu pod filmem. Jeszcze raz dzięki za to, że oglądaliście i do zobaczenia jutro.